Kiedy stanął przed plutonem egzekucyjnym, nie pozwolił sobie zawiązać oczu. Śmiało patrzył w lufy karabinów. Dzisiaj w cyklu Zapomniani Bohaterowie generał Zygmunt Padlewski, naczelnik województwa płockiego w powstaniu styczniowym. Zygmunt Padlewski urodził się pierwszego stycznia tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku w Czerniawce Małej koło Berdyczowa w rodzinie szlacheckiej. Najpierw uczył się w korpusie kadetów w Brześciu i Petersburgu, a następnie w Akademii Artyleryjskiej w Petersburgu, którą ukończył z odznaczeniem w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. W czasie studiów zaprzyjaźnił się z Zygmuntem Sierakowskim i należał do tajnego kółka oficerskiego w Petersburgu. Zygmunt Sierakowski skupił wokół siebie młodych polskich oficerów, patriotów i właśnie to kółko oficerskie Sierakowskiego było jednym z tych środowisk, które później stworzyły ruch czerwonych przed powstaniem styczniowym. Padlewski służbę wojskową odbył między innymi w baterii artylerii konnej Gwardii w Nowogrodzie, gdzie szybko awansował. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku został mianowany porucznikiem. Następnie wyjechał do Paryża, gdzie objął przewodnictwo Towarzystwa Młodzieży Polskiej. Z jego ramienia rozpoczął pracę w Polskiej Szkole Wojskowej w Genui, a następnie w miasteczku Cuneo w Piemoncie. Był w szkole instruktorem artylerii, wykładowcą matematyki, strategii, taktyki i historii wojen, a następnie zastępcą komendanta. We wrześniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku Padlewski w imieniu Warszawskiego Komitetu Centralnego Narodowego prowadził wraz z Agatonem Gillerem i Włodzimierzem Milowiczem w Londynie negocjacje z rosyjskimi demokratami skupionymi wokół Aleksandra Hercena. Rezultatem tych rozmów był opublikowany w październikowym numerze Kołakoła list sygnowany przez Komitet Centralny Narodowy. Najważniejsze zawarte w nim zdanie brzmiało: zasadnicza myśl, którą Polska obecnie rozpoczyna powstanie, całkowicie uznaje prawo Włościan do ziemi przez nich uprawianej oraz pełne prawo każdego narodu do rozporządzania swym losem. Kołokoł to było najważniejsze emigracyjne pismo liberalnej inteligencji rosyjskiej. Deklaracja, przemycana w znacznej ilości do Rosji, przyczyniła się do zwiększenia liczby przyjaciół Moskali sympatyzujących z walką Polaków. Wielu z nich przyłączy się do walczącej Polski przeciwko Rosji carskiej. W październiku tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku Padlewski powrócił do Warszawy i został jej naczelnikiem. Wszedł w skład Komitetu Centralnego Narodowego. Jako jedyny wojskowy w jego składzie odgrywał w nim dużą rolę. To na jego wniosek trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku podjęto decyzję o rozpoczęciu powstania w momencie ogłoszenia branki. Branką nazywano zarządzony przez Aleksandra Wielopolskiego imienny pobór do wojska, mający rozbić organizacje spiskowe. Powiedział wówczas: Jeśli przyjdzie zginąć, to niosąc ludowi dekrety uwłaszczeń. Kilkanaście dni później, po brance warszawskiej, wyruszył do Kampinosu. Kiedy dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku wybuchło powstanie styczniowe, Padlewski został powstańczym naczelnikiem województwa płockiego. Jego oddziały opanowały przejściowo kilka miast, między innymi Sierpc, Rypin, Maków, a także komory na granicy Prus Wschodnich, skąd spodziewano się daremnie transportów broni. W marcu dyktator powstania Marian Langiewicz awansował go na stopień generała. Po kilku porażkach z nieprzyjacielem, nie czując się na siłach stawiać dłużej czoła silniejszemu wrogowi, rozpuścił oddział i udał się do Warszawy. Wkrótce jednak, na polecenie rządu narodowego, powrócił do województwa płockiego, gdzie miał objąć dowództwo nad nowym, silnym oddziałem, mającym przybyć z Prus Zachodnich. dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku Padlewski w towarzystwie kilku osób wyjechał na spotkanie z przedstawicielami organizacji w Prusach. Wszyscy posiadali paszporty na fałszywe nazwiska. Koło wsi Barzanin zatrzymał ich patrolujący okolicę kozak. Nam się śpiesz, weź to sobie na piwo i jedź z Bogiem, powiedział Padlewski, po czym wręczył kozakowi sto rubli. Zdziwiony tak dużą łapówką kozak zażądał paszportów. Oferowano mu następnie dwieście, trzysta, a wreszcie pięćset rubli. Kozak odmawiał. Tymczasem nadjechał oficer, który zarządził rewizję, podczas której znaleziono krakuskę wojewody, kilka pistoletów i plik papierów, z których niektóre miały pieczęć rządu narodowego. Aresztowany Padlewski został przewieziony do Lipna, a następnie do więzienia w Płocku. Próby jego oswobodzenia zakończyły się fiaskiem. W śledztwie zachowywał się niezwykle godnie. Zeznawał ostrożnie, nie obciążył nikogo z podkomendnych, nie wymieniał żadnego z aktualnie czynnych członków rządu narodowego. W rozmowie z rosyjskim generałem Semeką odmówił odwołania się do łaski carskiej. pierwszego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku sąd wojenny skazał dwudziestosiedmioletniego generała na karę śmierci. Generał Zygmunt Padlewski został rozstrzelany o świcie piętnastego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Płocku. Nie pozwolił sobie zawiązać oczu i śmiało patrzył w lufy karabinów.